Witam na kanale. Dzisiaj gierki z miesiąca lutego, ale mimo że nawet nie mamy jeszcze połowy miesiąca, no to ja już taką trochę gierek nazbierałem, więc postanowiłem to podzielić też na dwie części, jakby tego było, żeby tego nie było za dużo po prostu. No i dobra, pierw polecę z grami na Xboxa klasycznego. Udało mi się zdobyć kilka tytułów. Pierwszy tytulik Far Cry Instinct, wydany na Xboxa. Nie jest to sama wersja co PC-towa. Tytułu jeszcze nie ogrywałem, także nie wiem, czego się spodziewać, jak sobie Xbox klasyczny radzi z tego typu tytułem. Także ten tytuł trafia do mojej kolekcji Xboxowych, chociaż teraz widzę, że coraz więcej tych gier na Xboxa mi się trafia. Kolejny tytuł The Godfather, Ojciec Chrzestny na podstawie filmu. To było wydane chyba też na PC-ty, na Playa 2, to no dosyć dużo, na Wii chyba też, także to wyszło nawet nie wiem, czy na Playa 3, nie jestem pewien. Gierka gangsterska, także też kolekcję mi zasili gierek na Xboxa. Kolejny tytuł Jedi Wars Jedi Starfighter, też gierka arcade'owe samolociki tutaj w Gwiezdne Wojny, także też fajny tytuł, ogram sobie. Kolejny tytuł dosyć rzadki, bardzo się cieszę, że go dorwałem. Jest też na Playa 2 Alien Hominid. Tutaj bardzo śmieszna, taka kreskówkowa platformówka. Biegamy kosmitą, strzelamy, także jest mocno taka jajcarska. Także tytuł bardzo fajny, też się cieszę, że mi się udało go zdobyć do kolekcji. Kolejna gierka Batman Begins. I tutaj mamy tytuł na podstawie filmu tej trylogii chyba Nolana odnośnie Batmana, także growa gierka. Tu mamy bardzo fajny tytuł. Soldier of Fortune dwójeczka, Double Helix. Akurat to jest seria, którą bardzo lubię, jedynkę, dwójkę ogrywałem z tego co pamiętam na PC, jedynka bardzo fajna, pamiętam jak zacząłem w to grać, ta akcja w pociągu, jak się strzelało nogi, można było strzelić tym przeciwnikom, mocno brutalna, 18+, także bardzo fajny tytuł. Szkoda, że ta seria tak źle skończyła, bo jak każdy wie, wersja na Playa trójkę to padaka i seria umarła. Kolejny tytuł też, który bardzo lubię, bardzo fajny, Max Payne 2, ja to ogrywałem też na PC, jedynkę, dwójkę, trójkę na PlayStation trójce, także czekam, aż Rockstar wyda kolejnego Maxa Payne'a, bo tytuł po prostu bardzo fajny. Tu mam dwójeczkę też w bardzo fajnym stanie, udało się kupić, także kolejna gierka. I dwie najlepsze, najlepsze wyrywy moje na Xboxa klasycznego, a mianowicie pierwszy BloodRayne. Tutaj gierka, że tak powiem, o wampirzycy, która walczy z nazistami, tnie ich takimi ostrzami przymocowanymi do nadgarstków, strzela też z broni. Gierka bardzo fajna, ja ją też przeszedłem właśnie na PC-cie. Jedynkę i dwójkę z tego co pamiętam. Jest też dwójka, też poluję właśnie na dwójkę na Xboxa, też może mi się uda wyrwać. Taki niuansik też Uwe Boll, ulubiony, że tak powiem, reżyser graczy, zrobił film, dwie części nawet, ale te filmy ssały tak samo jak główna bohaterka, także. No i kolejny tytuł, tutaj mamy Dark Watcha, też gierka na Dzikim Zachodzie, o wampirach właśnie i o rewolwerowcu, także gierka dosyć rzadka, bardzo mi się udało ją dorwać za grosze naprawdę, a na Allegro polskim z tego co widziałem to chyba nie ma ani jednej sztuki, a tu mam naprawdę i BloodRayne i ta gierka jest w bardzo, bardzo fajnym stanie, także bardzo fajny wyryw, także to jest to, co trafia do mnie do Xboxa na kolekcję. I teraz tak, pokrótce. Na piątkę pierwszy tytuł to dostałem razem z konsolą w bundlu, bo kupiłem piątkę, tam też zrobiłem unboxing, zapraszam do obejrzenia. Autoreklama musi być. I co mogę powiedzieć? Ja uwielbiam Soulsy, a tutaj mam gierkę, która jest po prostu miodzie na moje serduszko, także cały czas pykam, jeszcze nie przeszedłem, bo zacząłem też grać w Borderlandsa, jak widać na załączonym obrazku. I teraz tak, byłem w Lombardzie, miałem nic nie kupować, ale tak to ze mną jest, że wejdę do Lombardu, zobaczę, oczy mi się zapalą. No i dupa, tak. I teraz tak, po kolei. W Steelbooku udało mi się wyrwać Killzona Shadowfall, gierkę, której nienawidzę. Jestem tak wściekły na ten tytuł, to co oni zrobili, bo uwielbiam w Killzona dwójkę, uwielbiam Killzona trójkę, a Shadowfall po prostu masakra. Ja z tej gierki, całą przeszedłem ją oczywiście, ale to co pamiętam, pierwsze co mnie uderzyło, to jak zacząłem strzelać do przeciwników, to po prostu takie było what the fuck. Czy ja strzelam z jakiegoś plastikowego, zabawkowego pistoletu na gumowe strzałki, no po prostu takie odczucie było. No masakra gierka, to po prostu jakbyście weszli do klubu, jakaś fajna laska po prostu wygląda top 10 na 10, podchodzicie, pytacie co tam maleńka, a ona mówi siema mordo, no to takie odczucie miałem z Killzonem po prostu. Ładne to, ale po prostu z daleka trzymać się. Dobra, kolejny tytuł, żebym nie przekręcił. Atelier Lydie and Suelle, The Alchemist and the Mysterious Painting. Gierka, która bardzo jest popularna w Japonii. Oni tam lubują się w tych wszystkich gierkach, RPG-ach, w których zbieramy surowce i krawcimy, tylko że to jest taka jakby ich alchemia.
W tej serii dużo gier na trójkę wyszło, na czwórkę. Ja to wziąłem przy okazji, bo akurat w Lombardzie udało mi się z panią, że tak powiem, która tam była, te gierki wszystkie cztery za naprawdę śmieszne pieniądze wyhandlować. Jeszcze nie było, trzeba płacić za wysyłkę, no to mi w to patrz, tak? A jeszcze ona się mnie pyta, czy gotówką, czy kartą. Oczywiście chodziło, że paragonu nie nabije, że tam będzie taniej, to ja mówię, pytasz dzika czy sra w lesie, pewnie, że kartą zapłacę. No i zapłaciłem kartą i wytargowałem fajną cenę jeszcze na te gierki, pomimo tych cen, które były, a były atrakcyjne. Kolejny tytuł, no to tutaj mamy Dead Island, dwie części, dodatek Retro Revenge, taka gierka mini, którą dorzucili. To jest, obydwie gry wyszły na Playa trójkę. Tutaj są dwie zremasterowane, tylko przy czym chyba jedna jest na płycie, druga jest do ściągnięcia w formie cyfrowej. To Dead Island, ta Retro Revenge też jest chyba w formie cyfrowej do ściągnięcia. No i to jest gierka twórców Dying Lighta, także tutaj tytuł bardzo fajny, to trochę jedną trójce ogrywałem, ale całej nie przeszłem, więc całą sobie tą trylogię przejdę, trylogię dwie części, przejdę sobie na czwórce albo i na piątce, bo też zobaczę, czy się odpali. No i też bardzo fajny wyryw na trójkę, jedyna gierka na trójkę, którą też od dłuższego czasu polowałem. Ja lubię kupować bijatyki 2D. Tutaj mamy SNK i wiem, że to jest King of the Fighters 12. Wiem, że teraz chyba niedługo wyjdzie 13. część tej gierki. Ale tej w kolekcji nie miałem, także kolejna gierka do kolekcji dość sporej moich gier na PlayStation 3 jest w komplecie, także bardzo fajny tytuł. I co tu jeszcze mi się udało dorwać? Od kolegi z pracy Assassin's Creed Remastered. Trójeczka zremasterowana z wszystkimi dodatkami, plus tutaj mamy jeszcze Liberation, która była wydana pierwotnie na Vita. Potem była osobno chyba w cyfrze sprzedawana. W każdym razie mamy tutaj dwie gierki, jedna z trójki, druga z Vity, zremasterowane, podciągnięte. Chyba chodzą nawet na PlayStation 4 Pro w 4K i 30 ramkach, także 30 klatek, ale bo jest blokada klatek, także też za grosze mi się od kumpla kupić. I teraz takie zakupy jeszcze z internetu, z Facebooka, mianowicie Human Fall Flat, gierka z peceta, wczesny dostęp. Chodzimy takim glinianym, trochę plastelinowym ludkiem, gierka logiczna, w sam raz na jakieś tam live'y na YouTubie. Śmieszny tytuł, ja myślę sobie, że go ogram, mnie też zaciekawiło to, bo nie wiedziałem w ogóle, że to wychodzi na Playa 4, więc od razu sobie to nabyłem. Kolejna gierka, na którą się od dłuższego czasu czaiłem, The Outer World od Obsidian. Gierka coś ala, no nie, oni to było porównali ją do Fallouta czwórki, aczkolwiek to jest ci sami twórcy, którzy robili Fallouta New Vegas, aczkolwiek to jest klimat kosmosu, ale nawiązań dużo, że tak powiem, jest do Fallouta, skille. Także gierka też RPG, też na pewno zamierzam sobie na piątce ją ograć, wiem, że chodzi na piątce, większość gier w ogóle chodzi na piątce. Muszę w ogóle zrobić test, czy uda mi się znaleźć grę, która się nie włączy na piątce wstecznej kompatybilności.
Dobra, i kolejny tytuł, Mortal Shell. Tak jak lubię wszystkie soulsy, także też nie mogłem sobie odpuścić tego tytułu. Gierka według mnie fajnie się prezentuje na gameplayach. Recenzji. Recenzji jakieś tam czytałem, więc gierka tak w granicach 8 na 10. Aczkolwiek mówię, jeżeli ktoś jest fanem Soulsów, no to taki tytuł na pewno sobie nabędzie. Ja sobie go nabyłem, naczaiłem się na niego, udało się trafić w niskiej cenie, więc sobie go kupiłem. I ostatnia gierka, też kupiłem z Facebooka, OlliOlli Complete Edition. Tutaj mamy dwie części. Pierwszą część i drugą, no to jest taka deskorolka 2D. W plusie chyba była dodana pierwsza albo druga część, już nie pamiętam. W PS Plusie dodali ją. To jest akurat wydanie zbiorcze, bo jedynka nigdy na płycie nie wyszła, chyba tylko że w tym zbiorczym. A dwójka była wydana oczywiście w pudełku. Gierka dosyć fajna z tego co kojarzę. Taka sympatyczna, arcade'owa, deskorolkowa. Także lubię mieć takie wydania właśnie w pudełku. Także to są gry, które zakupiłem i udało mi się jeszcze kupić tyle kamerkę do Playa piątki, nowka, funkiel nieśmigana. Aktualnie jest taka moda, że wszystkie markety wyprzedają playaki w zestawach przez Januszy Biznesu, także dorzucają pady, dorzucają piloty, ładowarki lub zestawy właśnie z kamerami, gdzie ludzie no teoretycznie kupują te sprzęty, ale nie potrzebują kamer na przykład i potem one lądują na OLX-ie, na Allegro, na Facebooku za naprawdę śmieszne pieniądze. Ja za swoje dałem 100 zł za nową, gdzie detaliczna cena to są 3 stówki. I tak przy Was to też odpakuję, bo ja jeszcze jej nie odpakowywałem, tylko sprawdziłem, że jest w środku. Zerwałem sobie plombę, ale tak na dobrą sprawę jej nie rozpakowywałem, także mamy takie pudełeczko. Tu sobie otwieramy i mamy kamerkę. Nie ma tu za wiele, bo jest tylko dosyć gruby, spory manual, który nas kompletnie nie interesuje. No i kamerka w folii, ona ma też wbudowany tutaj, z tego co widziałem, uchwyt, także można ją położyć na płasko. Nie będę zaraz sobie ją wyciągnę, może się nie upaciała. O, i mamy taki uchwyt, możemy sobie na monitorze położyć, ja sobie to u góry tak na monitorze położę, albo zrobić po prostu zwykłą podstawkę. Od razu kabel. Z tego co wiem, to nie mam kamery na PlayStation 4, ona też działa. Tam Sony wystarczy, że się do nich napisze, oni wysyłają do PR-a chyba właśnie taką przejściówkę i można odpalić kamerę z PlayStation 4. Nie wiem, czy one się różnią jakoś tam parametrami, czy ta jest trochę lepsza, ale jak już była okazja kupić, no to wziąłem po prostu.
Potem mogą te ceny pójść w górę. Na razie są bardzo tanie, także cały zestaw na razie coś mi się udało kupić w lutym i część gier kupiłem w sumie pod koniec stycznia, ale to już przeszło na luty, także dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Mnie to mocno motywuje, także kolejne filmy na pewno się pojawią. Na pewno będę chciał zrobić też filmik z Playa 5, pozbierać jakieś najdziwniejsze swoje gry, powrzucać na Playa 5 i zobaczyć, czy rzeczywiście Sony nie kłamie i wszystkie gierki z Playa 4 odpalą się na Playu 5 i czy mogę swoją czwórkę spokojnie spakować. Bez bólu dupy, że jakaś gra mi nie ruszy i będę musiał odpakowywać ją. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się.